Witam serdecznie. Władzia radzi, jak zrobić jabłecznik. I tak, raz, dwa. Woda się ugotowała. Mówią na mnie Władzia. Robimy jabłecznik po swojemu. Ciasto kruche, mrożone lekko. Układamy, przyciskamy. Ono musi być trochę przemarznięte, bo jak puści, to już do palc się przykleja, także później nie można je wyrobić. Takie ciasto to się daje 2 szklanki mąki, 2 łyżki margaryny, łyżeczka czubata proszku do pieczenia i tak ze 2 łyżki. Ja daję łyżkę cukru. Ja nie lubię słodkich ciast. Dla mnie słodkie ciasta to takie nudliwe są. Wyrabiamy. Jedną większą część zostawiamy, zamrażamy na spód, a mniejszą część zamrażamy, zostawiamy do kruszonki i mrozimy. Jabłecznik. A syn przyjechał, jabłecznik stał na stole. Ja mówię, poczęstuj się, wiem, że lubisz moje jabłeczniki. Nie, byłem na wczasach w Danii i utyłem 5 kilo. Ja mówię, to co, od jednego kawałka? Znów utyjesz? No zjedz, no nie, nie. Ale wziął, namówiłam go. No ja wiem, że twoje dobre. Zjadł jeden, wziął drugi. Tak mu smakowały. A jak tu źle rozłożę, no to gdzieś gdzie grubiej dorzucam i tak sobie żeby ten placek był równy. Tyle tych jabłeczników jadłam, ale ludzie tak jakoś mało jabłek dają, a jak da się dużo tych jabłek, to on jest inny. To prawdziwy jabłecznik. 3 wiadra jabłek antonówek mam zamrożonych. Obrałam, umyłam, potarkowałam, mam na całą zimę. Przeważnie robię te jabłeczniki z antonówek. W tym roku bardzo szybko to wszystko dojrzewało. I tak pokombinuję, pokombinuję, wyprostuję, żeby był równy. Ale i mam popieczone jabłeczniki, pozamrażane. Szkoda mi było tych jabłek, bo one gniją szybko. Ja nie pryskam żadnych drzewek, ani czereśni, ani wiśni, nic. To musi być naturalne. No i jabłka są co 2 lata. Przypaliłam się ostatnio, nawet nie poczułam, jak makowiec piekłam. <laughs> I teraz równiutko, no można cisnąć ile sił. Posypuję bułką tartą, żeby ten spód nie był mokry, tylko kruchy. Bo jak się nie da bułki tartej, jabłecznik jest mokry. O! Tutaj ze 3 kilo na pewno jest. Ja zawsze robię w większych blachach. Dzisiaj w mniejszej robię. To ja daję 3 kilo. Troszeczkę cukru dam, nie za wiele. Daję na oko. Wszystko robię na oko. <laughs> Najlepsze przepisy. Daję galaretkę agrestową, żeby ten jabłecznik nie rozpadał się. Jadł pan? Jabłuszka wylatały? Nie. Trzymają się kupy. A to jest mój wymysł. Bo nieraz jabłeczniki jak robiłam kiedyś, no to te jabłka takie były. A tak doda smaku i sztywności. I cynamon. Trzeba, zapach ma. Cynamonu też sypię na oko.
I to wymieszam. Ale jeszcze nie wyłożę, bo cukru napisałam, to nasypałam, to będzie mokre. To długo nie może stać, bo sok puści. Ubiję piankę. Troszeczkę cukru, nie ma tu dużo. I ubijam, żeby nie była sztywna mocno. Delikatnie. I wyłożę na mój wspaniały młyneczek. <laughs> Wykładam jabłko. Dużo tego, prawda? Będzie wielki jabłecznik, bo ja takich placków to nie robię. Jabłecznik to ma być jabłecznik. Trochę pracy jest przy tych wypiekach. Ja to lubię, bo ja musiałam to lubić, <laughs> duża rodzina. Całe życie gotuję, piekę. Teraz dajemy piankę i ta pianka, jak się upiecze, to będzie taki warstwami. A ja to nieraz to i najeść się nie mogę tym jabłecznikiem. Jem i jem. I szczupła jestem. Jak piłam soki z jabłek, to chyba przez te soki schudłam, bo tych antonówek mam aż 3 drzewa. A ja czytałam, że soki jabłkowe oczyszczają. No i wnuczka do mnie: babciu, ty schudłaś, nogi chude masz. Ja mówię, może to od tych <laughs> soków jabłkowych. Zaczęłam jeść więcej, to i brzuch urósł. <laughs> Teraz muszę się odchudzać. A nogi są takie same. I na wierzch tu zamrożony mam ciasto kruche. Tarkujemy. Ale ta tarka jakaś lipna nowa, a stara była lepsza. O, za szybko robię. Ciasto kruche, żółciutkie, bo tu 5 żółtek. A niektórzy dają jedno jajko, a margaryna tortowa. Zapomniałam też powiedzieć. Piekarnik już szumi. Lipna tarka, nie ma jak te stare. No bo ja chcę wszystko nowe wam pokazać. <laughs> Nie chcę używanych starych rzeczy, bo będą komentować. Tu jest piekarnik nastawiony na 180, na 40 minut. Nastawiamy. Trzeba spojrzeć, która godzina. Wyciągamy ciasto jabłecznikowe. Porosło piękne. Ciasto jest gotowe, a teraz ostatni już ruch. Posypujemy cukrem, pudrem. Oczywiście, kto sobie życzy, bo nie każdy to robi. Gwiazdeczki takie będą. Biało-żółte, ale te ciasto naprawdę jest piękne, bo dużo żółtek. Także dziewczyny do roboty. Jak to Grzesiu pisał, na święta akurat takie ciasto. Ale pachnie. Także damy. I panowie, smacznego życzę. O! <laughs> Najlepsze przepisy to wychodzą z człowieka. Od serca.